Chcemy normalnie żyć. Zacznijcie traktować nas poważnie, inaczej będzie dramat, apelowali podczas Pikniku Wolności mieszkańcy Karpacza.
Aż łezka się w oczach kręci, co rząd wyprawia, nie ma żadnego wsparcia dla przedsiębiorców, dla stoków przede wszystkim, tak? Bo oni też w tym momencie najbardziej cierpią.
Ze względu na koronawirusa niestety wszyscy zostaliśmy zamknięci. Rodziny, co niektórzy, tak jak mój mąż był kucharzem, stracił pracę.
Nie mają co do garka włożyć.
Nie pozwolimy na to, żebyśmy my wszyscy byli pozamykani i nie, nic od, od paru dni do garka nie włożyć.
Przedsiębiorcy i mieszkańcy kurortu coraz głośniej wyrażają swoje niezadowolenie. drugiego grudnia wyprawili symboliczny pogrzeb branży turystycznej i apelowali o pomoc. Trwały rozmowy pomiędzy samorządami i rządem. Nic to jednak nie dało. Wprowadzono lockdown do siedemnastego stycznia.
No ręce opadają. Nie ma innych możliwości po prostu. Myślę, że w jedności siła. Yy, rządzący po prostu pokazują, jak yy, mają nas w nosie. I jeżeli naród nie będzie zjednoczony, czy to jest z prawa, czy z lewa, czy ze środka, yy, to rządzący będą mogli sobie nami grać. A jeżeli będziemy zjednoczony, zjednoczeni, to będzie im bardzo trudno to zrobić.
Tym razem zorganizowano Piknik Wolności, w którym udział wzięło kilkadziesiąt osób. Co ważne, zbierano tam podpisy pod referendum.
Chcemy po prostu pokazać nasze niezadowolenie i stanowczy sprzeciw wobec bezprawnego sposobu wprowadzania obostrzeń.
Pytanie referendalne brzmi, czy zgadzasz się na respektowanie nakazów, zakazów i ograniczeń praw i wolności obywatelskich wprowadzonych wbrew ustawom i Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poprzez rozporządzenia Rady Ministrów w związku ze stanem epidemii?
Nie tylko chodzi nam o to, abyśmy zostali otwarci teraz, w sezonie zimowym, co również jest bardzo istotne, ale chodzi o skutki długofalowe. Niestety, ale, ale już od dłuższego czasu widzimy coraz mocniejsze, mocniejsze ograniczenia naszych praw i wolności.
Pod wnioski musi podpisać się czterysta osób, a następnie trzeba go złożyć do urzędu.
Moim zadaniem jest przekazanie to do Rady Miejskiej. Rada Miejska wytypuje spośród swojego grona komisję, która to komisja będzie sprawdzać dwie sprawy. Pierwsza, czy faktycznie ta ilość osób, która jest podpisana, spełnia wymóg, i druga kwestia, czy tego typu pytanie jest zgodne z prawem. Jeżeli okaże się, że jest ok, no to przygotowujemy się do referendum.
Procedura trwać może nawet kilka miesięcy. Mieszkańcy Karpacza nie załamują jednak rąk.
Nie poddajecie się. Nie poddajemy się, bo widzi pani, te rzeczy takie malutkie, malutkie rzeczy tworzą wielkie rzeczy. I okazuje się, że z takich rzeczy, które są jakby niewyobrażalne jeszcze wczoraj czy przedwczoraj, one się po prostu dzieją.
Karpacz to pierwsze miasto w Polsce, które wyszło z inicjatywą zorganizowania lokalnego referendum sprzeciwiającemu się działaniom rządu.